W codziennym różańcu zwracamy się do Maryi. Widzimy w niej tą, którą sam Bóg wybrał i dał jej wręcz nowe imię. Bardzo pięknie Jan Paweł II przypomniał nam o tym. Anioł, pozdrawiając przy zwiastowaniu dziewicy z Nazaretu, mówi do niej: bądź pozdrowiona pełna łaski. Nie nazywa jej inaczej, nie wymienia jej imienia Maryja, ale łaski pełna, to znaczy, że to jest jej imię, które pochodzi od Boga. Patrzymy na łaski pełną i staramy się zobaczyć tę pełnię w jej sercu poddanym Chrystusowi. Pan o sercu otwartym dla każdego z nas daje nam Maryję, byśmy w niej widzieli wzór dla nas. A jej serce to serce kochającej matki. Serce, które z czułością przyjmuje każdego, kto przychodzi do niej. Do tego zaprosił ją Pan pod krzyżem na Golgocie, gdy powiedział, wskazując na ucznia: oto syn twój. Modląc się różańcem, nie zapominajmy, że w Maryi mamy matkę o sercu wielkim, kochającym, nawet jeśli nasza ziemska mama nie potrafiła nam tego w pełni okazać. Maryjo, nasza niebieska Matko, uproś nam serca gotowe kochać jak Ty i tak jak Ty gotowe naśladować wielkie serce Boga.